Dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku podcastu Szczyt Piękna. Dziś mamy wyjątkowego gościa, artystkę, która podbija serca na scenie, a poza nią realizuje się jako matka czwórki dzieci. Moją rozmówczynią jest Maja Hyży.
Dzień dobry wszystkim, witam.
Tej piosenki wszyscy znamy, ale dziś nie o tym. Porozmawiamy, dlaczego zdecydowała się poddać zabiegowi Mommy Makeover. Cześć Maju. Cześć. Co skłoniło Cię do takiej decyzji?
Na pewno decyzja, którą podjęłam, nie była od razu podjętą decyzją. Ona dosyć długo trwała, a nawet zarzekałam się, że nigdy tego nie zrobię. Natomiast zaczęłam bardziej słuchać siebie, tak w środku siebie, co mi przeszkadza, co mi się nie podoba, nad czym chciałabym popracować. No i okazało się, że są dwie rzeczy, które ewidentnie mi przeszkadzają, nad którymi już nie mogę popracować. Nie mam możliwości, żeby poprawić swój wygląd. I stwierdziłam, że może właśnie to jest dobra decyzja, żeby poprawić tu i ówdzie. Ale no wiadomo, dużo było też za i przeciw, więc to nie była decyzja taka od razu.
Ale rozumiem, że próbowałaś innych metod. Jak odchudzanie, jak ćwiczenia, jak...
Może nie odchudzanie, bo jednak jestem z tych szczupłych osób, ale rzeczywiście próbowałam różnych metod, masaże, różne zabiegi takie fizjoterapeutyczne, ale to nic nie pomagało, bo jednak ja jestem po czwórce dzieci, brzuch wiadomo jak się rozciąga, ja urodziłam też bliźniaki, więc ten brzuch rozciągnął się, może nie podwójnie, ale na pewno on jest większy niż taki naturalny brzuch u szczupłej osoby, która ma jedno dziecko.
No w sumie jesteś tak.
Więc ten brzuch raz się rozciągnął, później się zmniejszył po urodzeniu, później była Zośka i Tośka, więc no, ten brzuch musiał stać się mocno elastyczny i ta skóra no po prostu już jest rozciągnięta, pozostała, jest taka jest. Wcześniej sobie mówiłam, taka pamiątka, to jest moja historia, to jest moje ciało, będę pamiętać cały czas, że mam dzieci, ale z drugiej strony chyba jednak wolę siebie przed ciążą, a jednak dzieci mam całe życie, więc zawsze będę <laughs> pamiętać o nich.
Ja w ogóle patrząc na ciebie nie mogę sobie wyobrazić tego, że masz czwórkę dzieci. Wyglądasz tak, że nie jedna 17-latka mogłaby ci pozazdrościć.
A dziękuję bardzo. <laughs>
Powiedz proszę, czy jako osoba publiczna nie boisz się krytyki ze strony mediów czy kolegów z branży?
Powiem Ci szczerze, że na początku, kiedy przyszła taka myśl, że może jednak warto pomyśleć o tym, pochylić się nad tym tematem, no to pierwsza rzecz, to był hejt, co powiedzą inni. Natomiast z biegiem czasu ja już bardzo dużo nauczyłam się nie słuchać, nie czytać, nie zwracać uwagi, co mówią inni i czy hejtują, czy nie, bo jednak ja sama przed sobą muszę być szczera i podejmować decyzje w zgodzie ze mną. I tak też jest w tym przypadku, że taką decyzję podjęłam, tak jak już mówiłam, nie od razu, ale w zgodzie ze sobą. I to, czy komuś to nie będzie odpowiadać, czy będzie, to dla mnie nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Ja chcę się czuć ze sobą, w moim ciele dobrze, komfortowo, chcę się czuć piękna, bo uważam, że zasługuję na to. Uważam, że po czwórce dzieci, po wykarmieniu ich, należy mi się to.
Karmiłaś piersią?
Po prostu tak, karmiłam piersią całą czwóreczkę do maksimum możliwości, więc siłą rzeczy, no wiadomo jak to jest, jak się karmi piersią, gdzie pamiętam jak w szpitalu zawsze panie mówiły, że ja mogłabym cały oddział wykarmić. <laughs> Tak, no ale jakby już później rzeczywistość wróciła do normy i już jak przestałam karmić, no to te piersi są jakie są, są jakie są. Nie wiem, czy to trzeba tłumaczyć, czy nie. Można sobie tylko to zwizualizować jednak. Jak coś się rozciąga nagle i coś zmniejsza, później znowu się rozciąga, zmniejsza, no to ta skóra, no ona się nie wchłania, ona po prostu już jest rozciągnięta.
Jak trafiłaś do kliniki Dr Szczyt?
Z polecenia znajomej, jednej konkretnej koleżanki, natomiast też gdzieś tam wypytywałam się innych koleżanek, które poprawiały sobie biust. Też gdzieś tam pisałam do osób, które w socialach działają, a też widziałam i wiem, że gdzieś tam poprawiały swój wygląd, żeby po prostu być pewną swojej decyzji i pytałam się, dlaczego, co w ogóle myślą o mojej decyzji, czy to jest dobra opcja, czy polecają. No i wtedy poznałam też dużo innych osób, które totalnie mówiły, że to jest dobra decyzja, bo też są mamami i tak jak ja mówiły, że nam się to po prostu należy i że mamy myśleć tylko i wyłącznie o sobie, o naszym komforcie. Natomiast moja dobra koleżanka zoperowała się właśnie tutaj w klinice u doktora Szczyta.
No i była bardzo zadowolona, więc dla mnie to było takie clue i to potwierdziło jakby moją decyzję i tę taką pewność, że
Czyli nie miałaś nigdzie indziej żadnych konsultacji, po prostu wybór.
nie, konsultacji innych nie miałam. Wybór był tutaj, bo też widziałam biust i widziałam, jak był zrobiony, więc stwierdziłam, że jak na moje takie poczucie i wizualne takie odczucia, gdzie jestem totalnym laikiem, umówmy się, nie jestem lekarzem, wizualnie dobrze to wyglądało, więc stwierdziłam, że zaufam.
Jaka jest największa obawa przed operacją na ten moment?
Ale nie wiem, czy jest jedna, jest kilka w sumie, bo ja miałam zagwozdkę, jak ten biust ma wyglądać, bo są różne opcje, <laughs> naprawdę jest taki wachlarz. Ale ja nie robię sobie poprawy biustu, nie naprawiam tego, co natura gdzieś tam mi zabrała, żeby mój biust krzyczał, że jest zrobiony, że jest duży. Tylko chcę, żeby to było wszystko ze smakiem zrobione, żeby to było takie estetyczne, naturalne. Ale na pewno boję się bólu, jak to będzie już po wszystkim. No, aczkolwiek ja już dużo w swoim życiu przeżyłam, więc 4 porody, też jestem po kilku dobrych operacjach na biodra, więc jakby z bólem jestem <laughs> na ty.
4 porody.
Więc myślę, że tutaj chyba nie będzie jakiejś takiej dużej tragedii. Ale tak, to są chyba takie moje jedyne obawy.
A jak wyglądała sama konsultacja? Bo jak sama stwierdziłaś, że opcji było dużo. No wiemy, że są różne implanty wielkości, też trudno sobie zwizualizować, jak nasze ciało będzie wyglądało w proporcjach do biustu.
Mhm. No pierwsza wizyta dla mnie była też stresująca, bo jednak no wiadomo, trzeba się pokazać, rozebrać, ale przed lekarzem, więc jakby no wiadomo, to też jest zupełnie inny komfort, inne poczucie.
Rozebrać, ale w końcu przed lekarzem.
Ja na dzień dobry przyszłam z zamysłem implantów anatomicznych, bo one są bardziej naturalne. Natomiast po to właśnie jest lekarz i jest konsultacja, żeby lekarz dobrał idealny implant, gdzie u mnie stwierdzono, że musi być ten okrągły. Nie wiem, czy tak się profesjonalnie nazywa, ale nie anatomiczny, bo źle to u mnie będzie wyglądać.
Okrągłe.
Później gdzieś tam dobraliśmy wielkość, natomiast Po konsultacji pierwszej zastanawiałam się, czy ta wielkość jest odpowiednia, czy nie jest za duża, nie jest za mała, no bo jednak operację nie robię po to, żeby później przychodzić na poprawki i sobie jeszcze zwiększać, bo jednak jest za mały. Więc przyszłam na kolejną konsultację, poprosiłam o jeszcze jedną, gdzie zrobiliśmy taką wizualizację w 3D i mogłam zobaczyć, jak rzeczywiście w takiej rzeczywistości już będzie wszystko wyglądało. Mogłam nawet strój kąpielowy założyć na mój strój tak wizualnie w komputerze. Więc to też jest fajne i po tej konsultacji rzeczywiście czułam się taka już pewna
Pewna. Ale rozumiem, że się zmienił dobór tego implantu versus pierwsze.
tak, zmienił się. <laughs> Tak, zmienił się, więc stąd też uważam, że taka konsultacja i wizyta naprawdę jest bardzo potrzebna, żeby być takim stuprocentowo pewnym swojej decyzji, bo to jednak jest decyzja na lata.
Czyli przekonała cię wizualizacja.
Tak, dokładnie.
Mhm. A powiedz, czy miałaś wsparcie znajomych, przyjaciół w podjęciu tej decyzji?
Wiesz co, ja chyba nie szukałam nigdy, w sensie nie szukałam wsparcia u znajomych. Konrad jest jedyną osobą, której się radziłam, ale nie szukałam tego wsparcia, bo tak jak wcześniej mówiłam, to jest tylko i wyłącznie moja decyzja. I ja na koniec dnia chcę sama przed sobą powiedzieć, to była dobra, dobra decyzja, to był dobry ruch, aczkolwiek wiem, że będzie hejt. To jest nieuniknione, ja tego nie uniknę, ale takie jest życie i ja też już gdzieś tam się zmagałam z hejtem od początku programu i wiem, jak działa na mnie już teraz w tym momencie. Wiem, co robić, żeby nie wpływał na mnie jakkolwiek. I tyle. Komuś może coś się nie spodobać ta decyzja, komuś może się spodobać, ale jakby na koniec dnia to ja jestem tak, dokładnie.
Twoje ciało, twój wybór. A jaki miałaś stosunek do chirurgii plastycznej, zanim zdecydowałaś się na zabieg?
Różny, ale zastanawiałam się, skąd to mogło się brać. I wydaje mi się, że jak myślałam o chirurgii plastycznej, to zwracałam uwagę tylko właśnie na kobiety, które no ewidentnie widać, że przesadzają z nią.
Czyli chcą, żeby były widać efekt tej operacji.
Chcą, żeby był widać efekt, ale aż za bardzo.
Mhm. No, szczególnie kiedyś to były głównie piersi, tak?
Tak, dokładnie.
I implanty.
Ale wiesz, już teraz też twarz wchodzi w grę i pośladki.
Mhm.
I mam wrażenie, że niektóre kobiety przychodzą na takie operacje i robią sobie po to, żeby właśnie było to widać. I to aż krzyczy na ulicach, jak te dziewczyny afiszują się ze swoim wyglądem, który no, wtedy dla mnie jest po prostu plastikowy.
I dla mnie wcześniej chirurgia plastyczna kojarzyła się właśnie z takimi osobami.
Kojarzyła się.
Natomiast później jak zaczęłam gdzieś tam grzebać i szukać osób, które też robiły chirurgię, działały z chirurgią plastyczną, no okazuje się, że to nie musi wyglądać tak plastikowo. To już zależy od osoby, zależy od potrzeb, od klientek, od tego, czego oczekujemy już po.
Ja mam wrażenie, że w Polsce to jest właśnie zupełnie inaczej, że boimy się o tym mówić, ukrywamy to, wręcz mówimy o tym, że to są nasze dobre geny, tak?
A w mediach społecznościowych i w ogóle w tym świecie medialnym to mam wrażenie, że już w ogóle to jest wstyd przyznać się, gdzie mamy oczy, widzimy, jak ktoś wyglądał kiedyś, jak wygląda teraz. I z drugiej strony, jeżeli ktoś poprawia siebie, swój wygląd, no to musi wziąć na klatę to, że będzie gdzieś oceniany i że to będzie po prostu widoczne.
A dlaczego myślisz, że temat chirurgii plastycznej jest lub nie jest tabu? No, w Polsce jest tabu. Z czego to wynika?
Wiesz co, nie mam pojęcia, z czego to wynika. No, ludzie się po prostu wstydzą tego, że coś im się nie podoba i chcą to poprawić, że na przykład, nie wiem, mają uszy odstające i im się to nie podoba i nie chcą się przyznać do tego, nie chcą się przyznać, że mają uszy odstające i chcą sobie zrobić je przez chirurgię plastyczną, żeby były mniej na przykład odstające, albo poprawić sobie nos, gdzie poprawienie nosa to również też idzie gdzieś tam w kwestię zdrowotną.
Żeby się lepiej czuli.
I to też jest istotne i o tym też nie mówią, bo się wstydzą tego. Więc nie wiem, tak, to na pewno wstydzimy się opinii innych, natomiast ja nie.
Wstydzimy się opinii innych, a z drugiej strony chcemy się podobać.
No to na pewno. Ja chcę się sobie podobać. No i oczywiście mojemu Konradowi, ale przede wszystkim stawiam siebie. Ja to będę za każdym razem podkreślać, że robię tylko i wyłącznie dla siebie to.
Masz dość duże grono fanów. Jak myślisz, jak oni zareagują na tą decyzję i na zmiany, które się zadzieją?
Mam nadzieję, że dobrze zareagują, że nie odejdą i nie zhejtują mnie. Tutaj mam, nie ukrywam, że największe obawy z tego względu, że ja od zawsze promuję taką naturalność. Nigdy nic sobie nie poprawiałam, nic sobie nie polepszałam. Zawsze jestem oceniana jako ta naturalna, prawdziwa.
A tutaj jednak no, już jest chirurgia plastyczna i poprawiam co nieco. Natomiast mam nadzieję, że to, w jaki sposób mówię i to, dlaczego w ogóle robię tą operację, będzie wystarczające dla osób, które mnie polubiły, które są ze mną i totalnie mnie zrozumieją.
Ale zobacz, paradoksalnie jak wykonujesz zabiegi u chirurga szczękowego, robisz implanty, wybielasz zęby, tego się nie wstydzimy. To chcemy pokazywać, to jest inwestycja w nas. Również widać, że była jakaś zmiana, tak?
Może dlatego, że to jest taka, wiesz, mała zmiana, drobna, minimalistyczna, ona nie jest jakaś taka, wiesz...
Ja mam wrażenie, że to podejście do chirurgii plastycznej jest teraz takie w związku z tym, że kiedyś rzeczywiście kobiety przesadzały. Teraz idzie cała ta chirurgia, znaczy, no, tak jak powiedziałaś, to też zależy od osoby, ale chcemy wyglądać naturalnie, chcemy, żeby te proporcje były zachowane, ale chcemy, żebyśmy dobrze czuli się w naszym ciele i żeby ono wyglądało na zdrowe, na zadbane, więc można też powiedzieć, że to jest inwestycja we mnie i w moje dobre samopoczucie. Jeżeli mam potrzebę wyglądać tak, jak chcę i tak, jak się dobrze czuję, to po prostu to robię.
Tak, dokładnie. A jeszcze teraz sobie właśnie przypomniałam, co akurat jest bardzo istotne i bardzo fajne, że na konsultacji w klinice doktor sam zaproponował mi wielkość, która nie jest sztuczna, nie jest przesadzona, więc jakby tutaj z góry też chcą, żeby to wszystko było naprawdę ze smakiem, żeby to było naturalne. Natomiast są osoby, które na dzień dobry przychodzą i mówią: panie doktorze, ja chcę mieć duże piersi, widoczne, no ale to już wtedy wiadomo, jakby walka z wiatrakami, bo przychodzi osoba, która gdzieś tam ma już swój zamysł, swoją potrzebę. Ale rzeczywiście wydaje mi się, że moda, jeżeli to tak można nazwać, mocno poszła w tą naturalność.
Tak.
Więc uważam, że ja w dalszym ciągu będę wyglądać naturalnie, ale moja też psychika się polepszy, moje samopoczucie się polepszy. No i taki mój komfort, taki codzienny komfort, a wydaje mi się, że to jest takie chyba najważniejsze.
Modna jest chirurgia plastyczna i wykonywanie zabiegów w Turcji. Kobiety wyjeżdżają, operują się za granicą. Przyszło ci to do głowy?
Przyszło. Nawet miałam propozycję <laughs> jeszcze przed przyjściem tutaj.
Od tureckiego chirurga?
Tak, dokładnie. <laughs> Polka pracuje, więc tam w Turcji, więc gdzieś tam była jakaś propozycja. Natomiast Była to kusząca propozycja, nie ukrywam, ale gdzieś tam rozsądek zapukał do mojej głowy, bo jednak komfort posiadania lekarza i kliniki tu na miejscu, gdzie w razie gdyby cokolwiek się działo, w razie moich jakichkolwiek pytań, zastrzeżeń czy obaw, przyjeżdżam i jestem jakby na miejscu. Gdybym tam się zoperowała, wróciła do Polski, bo wiem, że tam rekonwalescencja też bardzo szybko jakby trwa, wracamy do Polski, a jeżeli coś się nagle by wydarzyło, to co wtedy? Dzwonię, robię zdjęcie, wysyłam
No też ciężko brać odpowiedzialność za innego lekarza, tak? Czyli przyjść na konsultację.
do kogoś innego tu w Polsce. Tak, dokładnie, więc jednak ten komfort mój chcę mieć w 100%, więc klinika tutaj w Polsce uważam, że to jest najlepsza z opcji.
A powiedz, podczas konsultacji rozmawialiście o tym, jak będzie wyglądała rekonwalescencja, jak długo, kiedy będziesz mogła powrócić do normalnej aktywności?
Rozmawialiśmy, wiem, że trzeba nosić biustonosz na początku, oczywiście się nie przesilać. Później mogę nosić biustonosz swój prywatny, no ale to wiadomo, to jest na przestrzeni miesięcy.
Czyli jednak będziesz musiała nosić.
Będę musiała nosić biustonosz, czego nie trawię, nienawidzę, ale może mi się spodoba, zobaczymy.
Ale może ci się spodoba.
<laughs> Powiem Ci, że ja ogólnie myśląc o tym, na jaki temat rozmawiamy, jest to dla mnie troszeczkę takie niekomfortowe, bo jednak dosyć odważny temat, jeżeli chodzi o piersi, o biust, ale z drugiej strony do odważnych świat należy i może właśnie fajnie gdzieś tam przetrzeć ten taki temat tabu, żeby kobiety się otworzyły do nowego, do czegoś nowego, szczególnie jeżeli dokładnie źle się czują ze swoim ciałem i żeby miały świadomość tego, że można to poprawić, można to zmienić, a w dalszym ciągu będziemy sobą, będziemy naturalne i nie będzie to sztuczne.
Szczególnie jak się źle czują we własnym ciele.
Bo to wszystko jest zdroworozsądkowe. Jeżeli jest zdroworozsądkowe, to wszystko wtedy zostaje w naturze.
Jak już podjęłaś decyzję o poddaniu się operacji, czy był ktoś, kto ci ją odradzał?
Odradzał może nie, ale zadawał dużo pytań i pytał, czy zastanawiałam się pod kątem takim zdrowotnym, jeżeli chodzi o USG piersi, no bo wiadomo, musimy się badać i czy to nie koliduje. Natomiast z tego, co się dowiedziałam, z tego, co wiem po konsultacji, to w zupełności nic nie koliduje. Taki implant, który jest pod mięśniem, nawet wręcz jest zalecenie od lekarza już po implantach, żeby systematycznie robić USG, żeby sprawdzać, czy wszystko jest ok z piersiami, ale również z implantami, więc to wszystko idzie w parze i jeżeli chodzi o te kwestie zdrowotne, to tutaj akurat jestem Jestem spokojna.
Dużo mówiłyśmy o piersiach, ale zabieg mommy makeover to nie tylko operacja plastyczna piersi, ale także brzucha.
Brzuszek. Mhm. A mój brzuszek potrzebuje <laughs> opieki.
Myślałaś również...
Tak, ja wiem, ja umiem się dobrze ubrać, ja umiem fajnie tutaj maskować to, co nieładne, to, co niekomfortowe w moim ciele.
Ale trudno sobie wyobrazić, że ważysz 50 kilo i coś z tym brzuchem jest nie tak. Po co ten zabieg?
Wiesz co, ja nie wiem, czy się nie mylę, ale wydaje mi się, że właśnie u tych szczuplejszych osób te wszystkie tematy od mamusiek, czyli biust i brzuch, on jeszcze bardziej wychodzi. Bo my jesteśmy szczupłe i to, co nam nagle się powiększyło, wisi i nie ma gdzie się schować. A u tych bardziej okrąglejszych, powiedzmy, osób, to gdzieś tam się tuszuje, to jakoś tak bardziej naturalnie wygląda. No u mnie jest jak jest. Ja jeszcze mam przepuklinę pępkową, czyli pępek mam taki wystający, co jest dla mnie naprawdę dużym minusem. I z tym bardzo niekomfortowo się czuję, bo ja nie mówię, że chcę chodzić tak i tak, żeby wszystko było widać, ale ten brzuszek czasami jak gdzieś tam wyjdzie, albo założyć ładny biustonosz, koszulę niezapiętą, spodnie niżej, fajnie gdzieś ten brzuch pokazać. Natomiast ja tego nie robię, bo jest jak jest. No i ta rozciągnięta skóra i też mam rozstępy, bo ten brzuch naprawdę się mocno rozciągnął. Więc brzuch to jest rzecz, która jest druga na mojej liście i ona będzie na pewno zrobiona. I uważam, że każda mama, która ma problem z brzuchem, a jest sporo osób, u mnie na Instagramie, jak gdzieś tam poruszam jakiś temat, to odzew jest bardzo duży. Dużo mam mamusiek po prostu na swoich socialach. Więc jeżeli czują się niekomfortowo, to ja będę totalnie namawiać, żeby zainwestować po prostu w siebie.
Skoro są sposoby, to...
Skoro są sposoby, tak, żeby zainwestować w siebie, zaoszczędzić na innych rzeczach, a zrobić coś już, co będziemy mieli do końca życia, a będziemy się czuły piękne, będziemy się czuły same ze sobą, piękne i takie dopieszczone.
Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę, za szczerą rozmowę. Mam nadzieję, że to będzie inspiracja też dla innych kobiet, które myślą o plastyce brzucha czy o plastyce piersi po ciąży, a może nawet nie po ciąży.
Ja też mam taką nadzieję. Mam nadzieję też, że ta rozmowa doda też odwagi innym kobietom, bo ja tak, że przełamię trochę.
Ja trzymam, przełamię trochę temat tabu,
Ja nie od początku byłam taka odważna, musiałam dojrzeć i każda z nas musi dojrzeć do tej decyzji, jeżeli w ogóle chce taką podjąć, ale mam nadzieję, że chociaż odrobinę pomożemy kobietom w tym, żeby na przodzie przede wszystkim myślały o sobie, tak.
stawiać siebie.
Trzymam kciuki za szybką rekonwalescencję, za szybki powrót
Dziękuję bardzo. <laughs> Do domu.
do pełnej formy i do zobaczenia następnym razem.
<laughs> Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
A ja bardzo Wam dziękuję za czas, który spędziliście z nami, aby wysłuchać naszego odcinka. Jeżeli macie ochotę nas obejrzeć, jesteśmy również na kanale YouTube. Mamy nagranych kilka innych odcinków, gdzie poruszamy równie ciekawe tematy z zakresu chirurgii plastycznej, medycyny estetycznej czy szeroko pojętego zdrowia. Zapraszam na kanał Szczyt Piękna. Do usłyszenia.